Aplikacje Wirtualnej Polski. Najbardziej do gustu przypadła mi aplikacja Tech W P kropka P L, ponieważ znajdziemy tu codzienne nowinki ze świata najnowszych technologii. Kategorie zostały podzielone na komputery, internet, gadżety i mobile, a w polecanych znajdziemy po dwa najciekawsze artykuły z każdej kategorii. Ze strony technicznej aplikacja działa szybko i sprawnie. Dużo wygodniejsze jest przeglądanie działu technologii wirtualnej Polski z pomocą tej dedykowanej aplikacji niż poprzez jakąkolwiek przeglądarkę internetową. Dzięki opcji Pobierz wszystko możemy zapisać dane do pamięci podręcznej i później je przeczytać, na przykład w podróży, gdzie nie będziemy mieli dostępu do internetu. Artykuły w danej kategorii możemy przesuwać za pomocą poziomego swipe'a. Szkoda, że nie ma możliwości powiększania zdjęć oraz przełączania kategorii gestami. Repertuar Kin to aplikacja zawierająca informacje o aktualnie granych filmach w polskich kinach. Pierwszym krokiem jest określenie lokalizacji kina. Można to zrobić na dwa sposoby: za pomocą automatycznej geolokalizacji lub poprzez wybranie miasta z listy. W kategorii kina przeglądamy wszystkie dostępne kina w danym mieście. Przy każdej pozycji jest dokładny adres oraz informacja o klimatyzacji, bufecie, parkingu i innych. Po otworzeniu szczegółów wyświetli się kontakt, dodatkowe informacje na przykład o cenach biletów, a położenie można sprawdzić na mapie. Po otworzeniu repertuaru wyświetla się lista aktualnie granych filmów w danym kinie, które możemy posortować według najbliższego seansu lub nazwy. Repertuar dostępny jest na dziś oraz kilka najbliższych dni. Jeśli wybierzemy interesujący nas film, możemy przeczytać jego dokładny opis, sprawdzić reżysera i obsadę, wyświetlić kilka zdjęć z planu oraz obejrzeć zwiastun. Przy przeglądaniu screenów filmowych przydałaby się opcja przewijania swipe'em oraz możliwość ich powiększania.
My dear Frodo, you asked me once if I had told you everything.
Jeśli na liście nie możemy znaleźć naszego filmu lub kina, możemy go wyszukać za pomocą wyszukiwarki.